Prowler to jest najdziwniejszy samochód z lat dziewięćdziesiątych. W czasach, kiedy wszystkie auta wyglądały nudno i nijako, Chrysler postanowił zbudować to. Design tego auta był inspirowany stylistyką amerykańskich hot rodów z przełomu lat trzydziestych i czterdziestych. Przednie koła wystają całkowicie poza bryłę Prowlera, a nadkola poruszają się razem z nimi podczas skrętu. Co ciekawe, na wierzchu mamy przewody hamulcowe, więc lepiej uważać, w jakiej dzielnicy parkujemy. Jeżeli ktoś utknie za nim w korku i będzie się zastanawiał właściwie, co to jest za samochód, nazwy modelu nie znajdzie na klapie, a tutaj, wybitą na zderzaku. Pod tą nietypową trójkątną maską znajdziemy silnik V sześć generujący dwieście pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne, a strefa zgniotu w tym samochodzie zaczyna się od akumulatora. Wnętrze to jest miks różnych części z innych modeli Chryslera, ale spójrzcie na te zegary, których obudowa jest polakierowana w kolor nadwozia. W Porsche za takie coś byście zapłacili spokojnie kilka tysięcy. We wnętrzu jest dosyć ciasno, widoczność jest no kiepska, a głową będziesz cały czas uderzał w dach. Czyli wszystkie cechy prawdziwego hot roda zostały zachowane. Dla mnie to jest zdecydowanie najlepszy amerykański samochód z tamtej ery. No, zaraz obok Vipera. To dziwadło i wiele innych zobaczycie na Castrol Ikony Motoryzacji do dwudziestego szóstego lutego.